Dzień dobry, szczęść Boże. Czy chcielibyście zawierzyć Matce Bożej swoje problemy? Myślę, że tak. Przeczytam Wam fragment. To jest taka broszura z Niepokalanowa dotycząca pierwszosobotnich spotkań właśnie w Niepokalanowie z zawierzeniem siebie, swoich rodzin i swoich problemów Matce Bożej. Posłuchajcie. W Niepokalanowie prowadzimy spotkania Oddaj się Maryi w każdą pierwszą sobotę miesiąca. Z miesiąca na miesiąc przybywa coraz więcej osób pragnących zawierzyć się Matce Bożej. Poprzez prosty akt oddania siebie i wszystkich swoich spraw i problemów wiele osób doznaje różnych łask. Uzdrowienie z choroby nowotworowej, bezpłodności, pojednanie w rodzinie, rozwiązanie problemów finansowych, znalezienie pracy, nawrócenia, zerwania z nałogiem itd. Istotą zawierzenia jest akt woli oddania Matce Bożej tego, co uważamy za naszą własność. Jest zasadnicza różnica pomiędzy modlitwą a zawierzeniem. Modlę się o to, co uważam za swoją własność. Modlę się o swoją rodzinę, swoje zdrowie, pracę itd. Kiedy zawierzam Maryi, to oddaję jej to, co do tej pory było moją własnością. Od momentu zawierzenia Maryja przejmuje kontrolę nad moim życiem. I uwaga, to jest bardzo ważne zdanie, które dałam jako tytuł filmu oraz cytat na Instagramie i na Facebooku. Ona, Maryja, nie może pomóc tylko w sprawach, których jej nie oddamy. Na rekolekcjach w Niepokalanowie zawsze, właściwie na każdych, tak na każdych, było coś takiego, że na początku ojciec prowadzący wystawiał taki koszyk. Tam można było wrzucić karteczkę ze swoimi problemami, prośbami, no wiecie, różnymi jakimiś tam trudnościami życiowymi. Pisaliśmy je i w ten sposób symbolicznie oddawaliśmy je Matce Bożej. I chodziło o to, żeby już nie myśleć o tym, nie przerabiać tego cały czas w myślach, nie mielić przez te rekolekcje, tylko po prostu skupić się na modlitwie. A te problemy, które były w tym koszyku, czy to, co tam było, to naczynie, no już mniejsza o to, to właśnie były oddane, to było oddane już Matce Bożej. To już nie było nasze, to było Matki Bożej. I ona już wszystko robiła z tym, co chciała. I właśnie taki jest cel tych spotkań pierwszosobotnich. Najbliższe będzie 5 kwietnia bodajże. 5 kwietnia, a później będzie to majówkowe. Jak będzie to majówkowe, to bodajże jest chyba 3 maja, to akurat będę w Niepokalanowie, bo tam są fajne rekolekcje, polecam. Zajrzeć na stronę niepokalanów.pl. W każdym razie ja tam uczestniczyłam w tych zawierzeniach sobotnich, to już było dosyć dawno. Wiem, że teraz są tam naprawdę dzikie tłumy, dosłownie. A tam, żeby o 11 w bazylice na tej mszy głównej znaleźć miejsce siedzące, to jest naprawdę cud, bo ludzie stoją w ogóle wokół bazyliki, jest mnóstwo, mnóstwo ludzi. Zwłaszcza teraz, kiedy już ta pogoda robi się już coraz cieplej, dzień jest coraz dłuższy. No nawet niektórzy nawet tak trochę przy okazji też turystycznie się wybierają do Niepokalanowa. Znam zresztą przypadek osoby, która pojechała tam niby turystycznie zobaczyć, czy rzeczywiście są takie tłumy, a która pod wpływem właśnie tych nabożeństw się nawróciła i była tak dosyć letnią katoliczką, a wróciła do praktykowania, no jest już dobrze, powiedzmy, z tej osoby wiarą, no z nią, bo to ona, kobieta taka moja znajoma.
Więc bardzo Wam polecam i możemy się tam zawierzyć właśnie Niepokalanemu Sercu Maryi. Są takie akty specjalne oddawane, zresztą ten akt ja mam. Zamieszczę wszystko tutaj w opisie filmu, na spokojnie, nie musicie tutaj nerwowo nic pisać czy pytać, o co chodzi, gdzie to można znaleźć, bo ja to wszystko, ten link zamieszczę w opisie filmu. Tam zawierzamy to spotkanie właśnie z cyklu Oddaj się Maryi. Oddajemy siebie, swoich bliskich i swoje wszelkie sprawy Niepokalanemu Sercu Maryi. O 11 jest ta msza główna. Tam właśnie są te zawierzenia. Można je oczywiście ponawiać, to nie jest tak, że tylko raz można jechać, można je ponawiać. Niektórzy wiem, że na przykład co miesiąc jeżdżą tam, bądź prawie co miesiąc, wiadomo, nie zawsze się nieraz uda. No ale Niepokalanów jest bardzo dobrze skomunikowany, jest w miarę blisko Warszawy, mają też świetne połączenie. Pociągi tam jeżdżą, przecież jest stacja tam zaraz Teresin, to jest zaraz właściwie przy klasztorze, więc jest świetny dojazd właściwie z całej Polski dzięki właśnie tej, zresztą świętemu Maksymilianowi chodziło o to, żeby klasztor był przy linii kolejowej. Bardzo dobrze wybrał to miejsce. Znaczy on, jak sam mówił, nie on wybrał, tylko Niepokalana przecież. W każdym razie, jeżeli ktoś z nas ma taką możliwość, niech jedzie do Niepokalanowa i się zawierzy siebie, swoich bliskich, swoje sprawy. A jeżeli nie może tego zrobić, to może zrobić także na adres zawierzenieintencje@gmail.com, też zamieszczę zaraz ten adres mailowy. Możecie napisać swoje intencje, te, które chcecie zawierzyć Matce Bożej. One są drukowane i zawierzane Matce Bożej właśnie na tej mszy o 11 w pierwszą sobotę miesiąca. Bardzo polecam. Nie każdy może być. Ja też nieraz jest powiedzmy jakaś tam sprawa, a po prostu nie mogę być, tak? Niby nie mam daleko, ale wiecie jak to jest. Zwłaszcza, że mam różne i w sobotę obowiązki, więc nie udaje się. Więc jeżeli ktoś z Was nie może, a bardzo chce zawierzyć się Matce Bożej czy swoje problemy, niech napisze tam maila. Po prostu. Tylko tak jak tu jest napisane w tym folderze. Ona nie może pomóc w sprawach, tylko w sprawach, których jej nie oddamy. Więc jeżeli będziemy bez przerwy myśleć, ponaglać i z niepokojem myśleć, to jest tak jak na zasadzie, jak ten akt zawierzenia Jezu, ty się tym zajmij. To jeżeli oddajemy, to oddajemy. Bo oczywiście można się modlić, ja się cały czas modlę w intencji swoich spraw, ale jeżeli to oddajemy, to już nie jest nasza Matka Boża rozwiązuje to po swojemu. To jest clue tego oddania właśnie. To już jest Matki Bożej, nie naszej i ona wszystko może wspaniale przemienić. Myślę, że jeżeli nie możemy być na tym zawierzeniu, to warto byłoby chociaż u siebie w parafii być. Na mszy takiej zwykłej, nawet nie z zawierzeniem, przystąpić do Komunii Świętej, oczywiście do spowiedzi wcześniej, jeżeli nie jesteśmy w stanie łaski, no ale myślę, że to w wielu parafiach albo zaraz będą, albo już były rekolekcje, więc mam nadzieję, że wielu z nas jest w stanie łaski uświęcającej. A jeżeli nie, to i tak można przystąpić do spowiedzi. Więc jeszcze raz bardzo, bardzo Wam polecam, żebyście pojechali do Niepokalanowa. Jeżeli nie możecie, to chociaż żebyście napisali te intencje. Wszystko to jest zamieszczam w opisie do filmu, więc na spokojnie. I to na tyle. Pamiętajcie, że u Boga wszystko jest możliwe. O tym przypomina nam właśnie dzisiaj Ewangelia w zwiastowaniu, w uroczystość zwiastowania Najświętszej Marii Panny. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.